Siema, z tej strony Kato for Life. Witam was w trzecim odcinku z Speed Snapa. Tak, dzisiaj zbudujemy sobie w sumie domek. W poprzednim odcinku znaleźliśmy miejsce na domek, więc teraz sobie po prostu zbudujemy ten domek. Jakby zrobimy takie miejsce dla villagerów. Jakby tutaj, no, pamiętacie, na czym skończyłem. Jeżeli nie oglądaliście poprzedniego odcinka, to polecam obejrzeć, bo no. Co to jest? Okej. Są moje itemy. Tak jak pamiętacie. Łóżka na razie odłożę. A. Już wiem, po co poszłem. Miałem zebrać troszkę drewna. O, dobra. Jednak już myślałem, że będziemy mieć problem z drewnem. A na szczęście chyba nie. <clears throat> Ogólnie przydarzyła mi się pewna taka historia. Dosłownie przed chwilą. Wracałem sobie od babci, nie? Patrzę, kurde, coś na drodze sobie jest. <laughs> Tak patrzę, patrzę, ni to pies, ni to kot. Coś małego, takiego jak chihuahua trochę. Tylko nos miał taki jak wilk. Mówię, kurde, co jest? <laughs> Zanoszę go do domu na rękach. <laughs> Się okazuje, że to lis. Mały lisek. A takie, aha, okej. <laughs> Po czym musiałem go wziąć z domu, bo mógł mieć wściekliznę. A ja nie ogarniałem totalnie. <laughs> I go na rękę wziąłem. I mogę mieć teraz wściekliznę, chociaż umyłem szybko ręce. Więc nie powinienem mieć, ale zobaczymy. Chyba że mam taki głos. <clears throat> Przez to właśnie, że ja mam wściekliznę może, kurde. No niedobrze by było. Wam powiem. Nie za ciekawe. Dobra, wracamy do domku. Wydaje mi się, że ten odcinek też tak z 24 minutki. Chyba że będę robił takie krótsze po 12 minut. To już zależy od was. Czy chcecie takie krótsze, czy takie dłuższe? <laughs> Napiszcie w komentarzach, chociaż nikt pewnie nie napisze, bo nikt nie obejrzy nawet do tego momentu. Ech, ale zobaczymy. Ja na pewno będę oglądał sobie. Jak mam być szczery. Co to tak rybki sobie? Kurde, leżą. Dla mnie bomba.
Okej. Dobra, odłożymy to. I budujemy dalej w takim razie. Potrzebuję zrobić sobie troszkę półpłytek. No, styknie. I muszę wziąć łóżeczkę. Jakby to zrobić? Coś takiego? Będę też musiał tu wpakować jakoś jeszcze. To dopiero będzie zadanie bojowe. Okej, coś takiego. O, bez tego, o. Wydaje mi się, że jest w miarę git. Kopiemy. Kurde, mam nadzieję, że w sumie nie popełnię tego błędu, co wtedy, ale zobaczymy. Nie, ale wydaje mi się, że spoko jest. Dobra, zniszczymy sobie to. I tak, wydaje mi się, że wygląda to zajebiście. Ogólnie jedynych komend, jakich tu mogę używać, to na przykład taka, taka i te wszystkie mogę używać. Ogólnie timeset mogę używać. Mogę używać, żebyśmy wiedzieli po prostu, co ja mogę jeszcze używać. Mogę używać weather clear i weather inne tam rzeczy. Też wątpię. No. O, delfinek się zrespił. Mały delfin. A nie, to jest... To gówno. <laughs> Musiałem zabić. Aha, i z tego chyba ryby te dropią. Już, no nie wiem. Muszę zabrać wszystkie łóżka, bo pewnie wszystkich nie zebrałem, a później będę miał pretensje. Gdzie są moje villagery? Pytam się. A tu bum nie przyjdą. I będę miał mindfucka. Czemu do mnie nie przyszły?
Dobra. To jeszcze troszkę drewienka. Dobrze by było, gdyby tu jeszcze była gdzieś wieża pillagerów. Szczerze. Tu? O właśnie. Tak też myślałem, że w jakimś domku jeszcze nie byłem. No, chyba można iść. Zrobię pewien trik, że tak powiem. Już tu jest... No dobra. Ciekawe, co zrobią villagerowie bez łóżek. Czy przyjdą do mnie, czy będą, nie wiem, chodzić po ulicy. No. Co? Ale co? Okej. Mogłem ci w ogóle nie dawać. Sekundka. Sorka jestem. Dobra. I gdzie te wieśniaki? Co one robią? Aha. Poczekajcie. Chyba wiem, jak zwabić. Myślałem, że to będzie łatwiejsze. No chodź. Chodźcie, chodźcie, koledzy. No już chyba idę do łóżek. Idziemy, idziemy.
Ja już ich tam wpakuję. Spać. <laughs> Dobra. Mamy to. No. Szczerze? Ja mogę zrobić time tutaj. O kurczę. Tutaj. Tylko jeden niech przejdzie. Czy tu? Siadaj. No chodź. No. O, jeszcze kawałek. Nie chcę cię bić. Dobra, teraz powinno być git. No nie. Weź idź tam. O. Przetestujemy, czy na pewno wszystko działa. Tutaj tylko night. Teraz. No. No przecież tego tu nie było. Tej dziury. To jest. Czy ja jestem na tyle głupi? Idź. No idź. Jeden czy drugi, nieważne. <laughs> No jak mnie zaraz... Dobrze, ale drugi wróci. No. Nie, nie, dobra, mam pomysł. Teraz nie ma szans. Teraz robimy night. Koledzy, wracajcie. Nie, dobra, chciałem coś zobaczyć. Powiedzcie, że działa. Dobra, działa. Ja można się z nimi tradeować. Wiecie co, ja tu jeszcze. I teraz. Jeszcze raz.
No jak mnie... Dobra, i teraz robimy night. Do spania. Co za łom. Do spania powiedziałem. <sighs> Okej. Teraz. Jak zrobię day. No i fajnie. Teraz tak naprawdę tylko zrobimy sobie cały domek, że tak powiem. Aż więcej chciałbym tych villagerów, chciałem wszystkie ogólnie. Ale na razie na trzech mogę w sumie robić. Tak chyba nie mam tylu tych. Siu. Jak chcecie, w sumie mogę nagrać jakieś poradniki, jak to napiszcie w komentarzu, nie wiem, jak zrobić farmę, nie wiem, villagerów, nie wiem, totemów, nie wiem, ogólnie szkieletów może, czy czegoś. Kości, różnych takich rzeczy. Wystarczy, że tak naprawdę jedna osoba napisze, a ja już nagram. Sporo problem. Sorry, że ogólnie wczoraj nie było odcinka. Ja pomyślałem sobie, że będę robił od teraz co 2 dni, bo jakby... No i tak chyba tego nie oglądacie. Tak codziennie robić odcinki, jak nikt tego nie ogląda. Jeżeli teraz nie będzie przynajmniej 10 komentarzy, 10 komentarzy, gdzie będzie po prostu napisane, że obecny, napiszcie w komentarzu obecny. Jeżeli nie będzie 10 komentarzy obecny, albo 5 przynajmniej, no to tak średnio będzie. Nie za ciekawie. Okej. Sufit jeszcze wymienimy. No w sumie jeszcze 3 łóżka. Ej, ale dużo tych ryb tam jakby sobie pływa. Okej. Nie wnikam.
Dobra, na razie w sumie położę. Tak w sumie też odłożę. I tak. A, dach miałem dokończyć. W sumie zrobimy sobie szczerze slaby. Więcej slabów. I slabami to wezmę po prostu po... Oh, damn. Na szczęście mamy troszkę żelaza, więc żaden problem. Ogólnie teraz powinno mnie lepiej być słychać, bo może mnie w ogóle nie było słychać taki. Tak se gadam przez cały ten film, ledwo to słyszycie. Tak nie do końca by było fajnie, ale okej. Nie wiem, czemu tak mówię, że tak w tym momencie, tak jak taki, no. Powinienem tak mówić, tak jak teraz, ale okej. Nie wiem, po prostu nie wiem. Staram się cały czas coś mówić, że nie było nudno na tych odcinkach, że tylko gram sobie w Minecrafta, nie odzywam się. Bo ja rozumiem was jakby, że nie było nudno, to też musicie polubić charakter kogoś. A jeżeli nie polubicie mój charakter, no to tak średnio będzie chciało wam się mnie oglądać. Więc no. Ale suba możecie zostawić i łapkę w górę. Polecam. Bo na 100 subów będzie giveaway. Zrobimy sobie giveawaya. Dobra, wydaje mi się, że teraz można już też... <gasps> Ale mam plan. Dobra. Z tej strony. Nie chcę psuć w sumie. Z tej strony tylko czy jest symetria 2, 3, 4, 5. No tak. No tak. Tak, no nie do końca, no. <laughs> Ale okej. Muszę zrobić tak, tak. Zrobimy sobie tak 3 po jednej stronie villagerów i 3 po drugiej. Czyli co, no bierzemy łóżka. Wydaje mi się, że 3 to chyba styknie. Siup, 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 siup. Siup, siup, siup. I jeszcze tutaj.
Tylko pytanie, czy na bok nie polecam. W sensie, no. To w sumie sobie zniszczymy. O, muszę się poprawić. A, dobra. Sorry, że też tak późno w sumie ten odcinek wrzucam, ale nie wiedziałem, co nagrać. Następny odcinek może będzie z jakiegoś Manhunta czy czegoś. Ogarnę kogoś. <laughs> Zobaczymy. Oj, co ja robię? <laughs> Tak, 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 tak. No tak powiedzmy. Jaki dirt. Drewno. No i w sumie trzecie łóżko tu. Slabik. A w sumie. A nie, to jest tak zrobione, okej. Nie było tematu. Tutaj szybko jeszcze wymienimy, żeby było wszystko pięknie, ładnie. I tu. No. To się nazywa. Jeszcze tak zrobimy. I tu. Okej. No, teraz mogę powiedzieć, że jest ładnie. Tylko jeszcze tu villagerów wpieprzyć i będzie dobrze. <laughs> To już zaczniemy w bok budować, ale to w następnym odcinku w sumie. Bo już jest 21 minut odcinka, to wiecie co? Przyprowadzimy sobie villagerów jeszcze i no. Potrzebuję jedno łóżko, bo mi nie przyjdą. Muszę włączyć time set night. Okej. Są trzy? Są. Spadaj. Moje łóżko. Nawet czterech.
Zobaczymy. Chodźcie, przyjaciele. <clears throat> To się nazywa mądry człowiek. Villager bardziej. Masz łóżko. Tu bardziej. Ale to jest jakiś shiny jest? Kurde, jeszcze phantom. No, shiny ten, dosłownie. Chodźcie tu. Mądry czy mądry? Czekaj, a teraz? No co nie pasuje? Spać! Do spania. Co ty robisz? A wiem chyba, co im nie pasuje. Już wątpię, ale może. Może to o to chodzi. No nie gadaj, że o to. Aha. Do spania. Tam. No i piękne. Teraz w sumie bęk, bęk, bęk. Zobaczymy, czy działa. Jeszcze times at night. A czemu wy nie śpicie? A, to jednak trzeba to zniszczyć. Bo nie pójdą mi spać. Zresztą w sumie chyba lepiej. Chociaż no nie wiem. Ocencie sami. Dobra, no. To by było na tyle w tym odcinku. Jeszcze w następnym zrobimy tak, żeby oni miały jakieś mendingi, najlepsze takie enchanty. No to co? Bajo!
10 łapek w górę. Dobra, przesadziłem. Nie dacie rady 10. 5 łapek w górę i wlatuje kolejny odcinek jutro na kanale. Więc no. <laughs> Tylko tym razem będzie z jakiejś, spróbuję te Headwarsy zrobić, ale zobaczymy. W sumie mam wolny weekend, spróbuję na Aternosie zrobić. Może da radę, może serwer nie wybuchnie. <laughs> Tak jak na serwer.pro. No to co, bajo!